Do czego mogą służyć dane z portalu dane kropka gov kropka p l? Sektor publiczny posiada mnóstwo cennych zasobów informacji z różnych obszarów, między innymi dane o mobilności, dane meteorologiczne, ekonomiczne czy finansowe. Portal dane kropka gov kropka p l umożliwia pobieranie w jednym miejscu danych z wielu baz. Dostęp do stale rosnącej liczby danych oraz możliwość korzystania z nich mają pierwszorzędne znaczenie dla innowacji. Bez wartościowych danych dostępnych w otwartych formatach, rozwój sztucznej inteligencji i innych innowacyjnych zastosowań cyfrowych, jak na przykład I O T, nie byłby możliwy. Chcesz sprawdzić prawdziwość zasłyszanych informacji? Jeśli to na przykład dane liczbowe czy dane statystyczne, istnieje duża szansa, że właśnie na portalu dane kropka gov kropka p l znajdziesz odpowiedź. Wystarczy, że wejdziesz do zakładki Dane i skorzystasz z wyszukiwarki. Może szukasz kontaktów do urzędów czy żłobków, albo interesuje Cię, jakie imiona są najczęściej nadawane dzieciom, czy jakie marki samochodów cieszą się największym zainteresowaniem Polaków. Wpisz w oknie wyszukiwarki wybrane hasło i wyszukaj dane. Jeśli wybierzesz dane, które posiadają widok tabelaryczny, możesz je porównać. Portal stworzy dla Ciebie wykres, który możesz dowolnie wykorzystać, na przykład w swoich pracach. Myślisz o stworzeniu oryginalnej aplikacji? Szukasz sprawdzonych informacji lub praktycznej wiedzy typu dane kontaktowe, popularne imiona czy liczba krewnych o tym samym nazwisku? Pasjonaci, naukowcy, przedsiębiorcy. Każdy ma szansę zrobić dobry użytek z publicznych danych. Korzystanie z nich prowadzi do powstawania innowacyjnych produktów i usług, które zmieniają świat i pozwalają nam żyć bardziej komfortowo. Korzystaj z otwartych danych z portalu dane kropka gov kropka p l.